Hej, z tej strony Piotr Grabiec ze Spider's Web. Dzisiaj przyjrzymy się nowej wersji odkurzacza marki Miele. Ten model cechuje się zarówno dużą mocą, jak i długim czasem pracy z dala od gniazdka, a do tego jest elastyczny i inteligentny. A co to właściwie oznacza, o co w tym chodzi, tego dowiecie się z naszego wideo. Odkurzacze z serii Triflex marki Miele, która zajmuje się tego typu sprzętami od blisko stu lat, produkowane są i opracowywane w Niemczech. Dzięki temu możemy liczyć na solidną jakość wykonania i dbałość o detale. Główną częścią testowanego przez nas zestawu Triflex H X dwa Pro jest ten oto moduł Power Unit, który ma grafitową obudowę z charakterystycznymi elementami w kolorze Rose Gold. Miły dla oka wygląd i solidna jakość wykonania, z której słynie firma Miele, to dopiero początek. Dużą zaletą tego modelu jest jego modułowa budowa. Dzięki temu mały odkurzacz ręczny można szybko i sprawnie zmienić w odkurzacz pionowy. W testowanym przez nas zestawie Miele Triflex H X dwa jest mnóstwo elementów. Oprócz tego głównego modułu Power Unit mamy jeszcze przedłużkę, rączkę, kilka końcówek i masę innych akcesoriów. Dzięki temu z Miele Triflex H X dwa Pro można korzystać na kilka różnych sposobów i nie obciążać swojego nadgarstka podczas odkurzania. Rączkę i jedną z dostępnych szczotek można podpiąć bezpośrednio do odkurzacza, co ułatwia sprzątanie na przykład foteli i kanap. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, aby pomiędzy odkurzacz i szczotkę wpiąć rurkę, by dostać się do trudno dostępnych miejsc. W innej konfiguracji moduł Power Unit znajduje się na dole, a rączkę przypina się z drugiej strony do przedłużki, by wygodnie odkurzać podłogi i dywany. Moim ulubionym trybem jest właśnie ten pionowy, a odkurzacz można zaparkować bez opierania o ścianę i meble i nie martwić się, że się wywróci podczas przerwy w odkurzaniu. A co jeszcze warto wiedzieć o modelu Triflex H X dwa marki Miele? A chociażby to, że został wyposażony w nowy, dużo mocniejszy silnik oraz trzystopniowy system filtrowania. W środku urządzenia znalazły się filtr przeciwpyłowy i filtr wylotowy HEPA Lifetime. W walce z kurzem i brudem pomaga również technologia Vortex, która oddziela od siebie kurz oraz większe zanieczyszczenia. Pojemnik na nieczystości można z kolei opróżnić w higieniczny sposób, na co pozwala autorski mechanizm o nazwie Twist to Open. Dzięki temu nie ubrudzimy sobie rąk ani niczego dookoła. Dobrym pomysłem jest też zastosowanie technologii Comfort Clean, która pozwala na otrzepywanie filtra wewnątrz pojemnika. W celu usunięcia brudu z filtra wystarczy wyjąć pojemnik z odkurzacza, umieścić go nad koszem na śmieci i przekręcić dziesięć razy w odpowiednim kierunku, a potem otworzyć komorę. Prawdziwą gwiazdą tego zestawu jest elektroszczotka o szerokości aż dwudziestu ośmiu centymetrów o nazwie Multifloor X X L. Ona sama potrafi wykrywać rodzaj sprzątanej powierzchni. Dzięki temu jest inna prędkość obrotowa wałka, w zależności od tego, czy sprzątamy podłogę, dywan, terakotę, wykładzinę i tak dalej. Oprócz tego Miele Triflex H X dwa pobiera tylko tyle energii, ile faktycznie potrzebuje. Elektroszczotkę wyposażono w lampkę Brilliant Light, która ułatwia sprzątanie wszelkiej maści zakamarków. To zupełna nowość w modelu Triflex H X dwa. Rolkę w elektroszczotce można w prosty sposób wyjąć, żeby ją wyczyścić, a także wymienić. Do zestawu dołączany jest wałek Hard Care, który służy do sprzątania płaskich, ale bardzo delikatnych powierzchni.
Jeśli chodzi o czas pracy na jednym ładowaniu, to przy maksymalnej mocy Miele Triflex H X dwa wytrzymuje pół godziny, ale w trybie energooszczędnym ten czas wydłuża się do około sześćdziesięciu minut. A jeśli nawet pełna godzina odkurzania to za mało, w takim razie mam dobre wieści, bo akumulator można w prosty sposób wymienić na drugi, który jest dołączany do zestawu, co wydłuża maksymalny czas pracy do około dwóch godzin. Wedle zapewnień producenta ten akumulator nawet po czterystu cyklach ładowania będzie miał jeszcze osiemdziesiąt procent bazowej pojemności, co powinno wystarczyć spokojnie na kilka lat. A pamiętajmy, że do zestawu dołączany jest też drugi. Warto przy tym dodać, że odkurzacze Miele z serii Triflex H X dwa dostępne są w kilku różnych wersjach. Ten testowany przez nas, czyli Triflex H X dwa Pro, kosztuje nieco ponad cztery tysiące złotych, ale bazowy model można kupić już za mniej niż trzy. Miele Triflex H X dwa kosztuje sporo, ale w tej cenie otrzymujemy bezprzewodowy odkurzacz z najwyższej półki, który dzięki wymiennym akumulatorom i swojej modularnej budowie jest wszechstronny i wytrzyma wiele, wiele lat.